No, dzisiaj chłopaki odpalili kolorki. Nie wiem, jak wam i takie choinki jak tutaj średnio przypadają do gustu. Ale powiem wam tak, drugi dzień. Dzisiaj cała masa samochodów przed wejściem, cała masa motocykli przed wejściem, cała masa ludzi. W ogóle ponoć teraz jest przed piętnastą. Ponoć już jest mniej ludzi, się robi troszeczkę więcej jakby miejsca. No ciężko jest mi w to uwierzyć, szczerze powiedziawszy. Powiem wam, że dzisiaj pokażę wam chyba tylko i wyłącznie ludzi. Wczoraj było tego zdecydowanie, znaczy więcej motocykli było można pokazać, dzisiaj to już raczej będzie chyba niemożliwe. Ale tak to wygląda dzisiaj, słuchajcie. A, wiedziałem, że doszło parę nowych motocykli. Widziałem, że niektóre stanowiska troszeczkę dorzuciły materiału. E, także dzisiaj też znowu tak na szybciora sobie przelecimy z kamerką w ramach jakiegoś krótkiego specjala. I zobaczycie sobie, jak to dzisiaj wygląda razem z tymi ludźmi, których ponoć jest już mniej. I ponoć znacznie jest już mniej. To jest cała ta strefa, o której wam mówiłem, jeśli chodzi o customy. Jest cała masa motocykli, które pozdobywa jakieś nagrody. Że jak ktoś się tym jara, to może sobie spokojnie wejść i zobaczyć. Bo jest tego po prostu zatrzęsienie. Pierdylion sprzętu. No, mam nadzieję, że tym razem dźwięk mi wyjdzie lepiej. Troszeczkę inaczej to zrobiłem. Więc może nawet coś z tego dzisiaj wyjdzie. Bo wczoraj niestety, ale wyszła mocna lipa. No, widzę, że stanowisko z supermotocykami jest jak zwykle oblegane, nic dziwnego. Też oblegałem to stanowisko wczoraj. Przyjrzałem się po prostu wszystkim detalom budowy tych motocykli.
A, a zaraz czekam na następną sesję, bo modelki przychodzą i robimy znowu.
A też potwierdzone info, A J P udostępni mi tego supermociaka, na którym siedzi koleżanka blondynka. I będą go mieć na testy, na jakieś tam dwa trzy dni. Cała masa stolików, fajne detale chłopaki robią, to wam zresztą chyba mówiłem, czy nie mówiłem? Jak nie mówiłem, to wam mówię. Tutaj też zajebiste projekty. Aczkolwiek teraz będzie słabo widać, ale znajdziecie to na pewno na moim Instagramie, albo znajdziecie to sobie u mnie na fejsie. No jakbyście chcieli podnośnik do parkingowania, to macie tutaj. A właśnie, ktoś się pytał, czy są krosy. No jak widać, krosy są. I nawet można się w ten sposób pobawić.
Hmm, nawet macie jakiś konkurs. Dobry. Nawet dostałem od niej nalepeczki.
A?
No.
Ja jestem cała tymi wlepami, mam wszędzie.
No proszę, bardzo ładnie. Kolejny B M W. Tych B M W tutaj troszeczkę jest, wszystkie są zajebiście zrobione i przygotowane do ścigania. No, ktoś się pytał o krosy, to jak widać krosów jest cała masa. Customy, customy, customy. Kurde, wcześniej nie zwróciłem na to uwagi, ale już mi się podoba. Nie muszę chyba tłumaczyć czemu. O, w Suzuki jest już zdecydowanie więcej motocykli niż było wczoraj. Jak zresztą widać. Jest nowy litr, jest nowa siedemset pięćdziesiąt. Wczoraj były na początku trzy motocykle, później dopiero chłopaki dostawili więcej. Hmm, powiem, że ten skuter ma moc. No powiem, że faktycznie zaczynałem dzisiaj stąd. I tu na początku było więcej ludzi, teraz się zrobiło jakby mniej. Wydaje mi się, że w tym roku na targach jest zdecydowanie więcej ludzi niż w zeszłym roku. Jestem o tym niemalże pewien. Pewnie będę miał taką informację od organizatorów. Ale wydaje mi się, że jest no, na tyle grubo. A jest dopiero sobota, jeszcze jutro. Więc na bank wyjdzie na to, że jest więcej ludzi niż w zeszłym roku. Powiem wam, że to spoko, to dobrze. O, pokażę wam dwie zajebiste rzeczy w ogóle. Pomijam tego elektryka. No chyba nie muszę nic mówić. Teraz zobaczcie jeszcze na tą bluzę.
To jest, słuchajcie, bluza z kapturem, z ochraniaczami, łokcie, barki, plecy. Jest po prostu zajebista. Dla miłośników skuterów też się coś znajdzie, pomijając tam takie dwa projekty, które stoją, służące do ostrego zapierdzielania, no to tutaj macie też jedno stoisko. Całkiem fajnie. W B M W masa ludzi. Nic dziwnego, masa motocykli to i masa ludzi. No, tym bym sobie polatał. Nie mówię, że nie. Intermotor znowu oblegany. Nic sobie musi. Pełen skład. Wczoraj namawiali na picie. Dobry. Jutro. U mnie.
A gdzie masz Bożenę?
Nie ma.
Zniknęła wczoraj.
Stary, kurde, a co wy się chlali wczoraj czy jak w końcu? Chlaliście wczoraj czy jak w końcu?
Nie.
Nie. A czekaj, czy one znowu mają naklejki na tyłku? O nie, ja to muszę złapać. Tak się, tak się lepi. Pięknie. Koleżankę znacie?
Co?
Na pewno znacie ze zdjęć chłopaków. Pozdrawiasz widzów?
Pozdrawiam wszystkich.
Tu już wam mówiłem, ale kurde, powiem, jeżeli ktoś nie widział poprzedniego odcinka, ostatniego. To maleństwo. O, to, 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 to. dwadzieścia osiem koni. Kurde. Niewiele kilogramów. Kosztuje osiemnaście koła, jeżeli ktoś uprawia ten sport na poważnie, to to jest sprzęt dla niego. Kto wie, może dorwę się do jakichś testóweczek stąd i będzie przyjemniej i owocnie. Także trzymajcie kciuki. Wizytówki wymienione, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Okej, widzę, że strefa dzisiaj jest troszeczkę bardziej oblegana. O, o to właśnie chciałem sobie zobaczyć. Rowery. Są też rowery elektryczne. I te by mnie interesowały najbardziej. Kurde. Chętnie bym coś takiego na jakieś testy zabrał. Ale napiszemy, zobaczymy, może coś wyjdzie. I także jak widzicie, dzisiaj jest cała masa ludzi. Ja tu już spotkałem po prostu pierdylion znajomych. Masę koleżanek z innych imprez. Także powiem wam, że śmiesznie, sprytnie i zajebiście. Nie byłbym sobą, gdybym jeszcze nie podbił na chwilę do husy.
Powiem wam, że ten sprzęt no jest po prostu wyjebany. Dobra, słuchajcie, na szybko, na krótko w ramach specjala, także w tym odcinku standardowo to by było na tyle. Jak byliście, zostawcie komentarz, napiszcie, jaka jest wasza opinia na temat tych targów, które się odbyły. Jeżeli macie coś do powiedzenia w ogóle, to zostawcie komentarz. Jak się podobało, to wbijajcie łapkę w up. A my standardowo widzimy się, słyszymy przy okazji kolejnej okazji. Narazka!
Subskrybuj Kodę, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami.